Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Ignacy, moi drodzy, widzimy się w kolejnym odcinku z gry Banished. Moi drodzy, chwilkę nie, nie nagrywałem, ostatnie odcinki były dobrze do przodu zrobione. Eee, więc co, więc co, widziałem, że jechaliście mnie za moje śliwki, wiśnie i tak dalej. Pisaliście też, że ze śliwek robi się alkohol. To jest ciekawe, będę chciał to na pewno przetestować. To będzie mnie troszkę kosztować, więc na razie tylko puśćmy wszelakie budowy, bo tutaj jest spora budowa e, pastwiska przed nami, to na pewno. Więc nie wykluczam, że z tym będziemy musieli zaczekać. Eee, tak, dopiero posadziłem tu wiśnie i tu posadziłem brzoskwinie. Rzekomo ze śliwek można robić alkohol. Będziemy musieli to sprawdzić. Tutaj kurki działają nieźle. Mm, dobra, mamy kolejnego robotnika. To dobrze, bo będziemy mieli do wymiany potencjalnie. Więc to mnie bardzo, bardzo cieszy. Boję się powoli tej liczby dzieci. E, sprawdźmy ilość domów i rodzin. No, mamy z górką, więc niewykluczone, że będą szli do przodu. Jest już jesień, tu kończą zbiory, dobrze. Sprawdźmy, gdzie ja zmniejszałem pracowników. Drwale leśniczych mógłbym dwóch dodać potencjalnie. A to oczywiście za moment. Tu na pewno będzie trzeba kilka domów zrobić, żeby ci pracownicy mieli potencjalne dojście. Myślałem też nad drogą tutaj, żeby im trochę przyspieszyć ruchów, ewentualnie tu drogą jeszcze. Bo tutaj też często poruszają się pomiędzy, a żadnej drogi tu nie mam. Więc będę musiał o tym na pewno pomyśleć. Tu jakieś żelazo widzę, że się rozbija jeszcze. Dobra, pierwsze sadziki idą. Dobra, i builderzy, i ludzie zajmują się już tutaj robotą. Jeszcze późno jesień nie weszła, a większość zbiorów jest już zrobiona. To dobrze. Aha, goniliście mnie, słuchajcie, tutaj. Bardzo słusznie mnie goniliście, że muszę tutaj dawać na zawsze. Nie na nigdy, tylko na zawsze. Eee, to też jakiś błąd z mojej strony przy zamawianiu, że jakby to w ogóle nie działało. Przez moje, no w sumie nieznajomość trochę mechaniki. Ponoć zwiększenie liczby pracowników zwiększa zasięg. E, to mi pisaliście, ciekawe to jest. No ja będę musiał też to zweryfikować jeszcze. Ok, jedzenie wyrobiliśmy się, więc teraz tak, tu idzie papryka, tu idzie dynia, no i tu klasycznie idzie kapusta. Dobra, bombowo. Od przyszłych zbiorów powinno już to być. Teraz wszyscy farmerzy powinni pomóc tutaj z robotą. To znaczy trzeba wysprzątać surowce, odnieść je i dopiero potem zrobić pastwisko. Dwóch pracowników będę musiał przerzucić stąd. Te krowy tutaj z sześć jest, kurde, żeby mi nie pozdychały zaraz. Bo nie ma kto z nimi jest, ale potrzebujemy na nich błyskawicznie pastwiska jakoś, tak to szło. No ale krówek będę chciał mieć więcej na pewno. Krowy nie wiem, czy mi nie dały też skóry po zabiciu ich, e, to będę musiał sprawdzić. A swoją drogą na Heroesach o tym mówiłem, trochę sobie tutaj łeb rozwaliłem, żeby nie było potem jakichś teorii spiskowych w ramach planu zdjęciowego, więc, więc nic złego mi się nie stało, nie przejmujcie się. Nie ma o co płakać tutaj. To tylko głupi ryj sobie rozwaliłem. E, dobra, tutaj widzę, że zwierzaczki zaczynają chodzić. No builderzy muszą tu wskoczyć szybciutko. Pooczyszczajcie całość, farmerzy niech się tym zajmą. Cała reszta mojego tałatajstwa. Czy ja sprzedaję zioła w ogóle?
Mm, niekoniecznie. Aczkolwiek mógłbym. Faktycznie, ktoś też napisał, że limit jedzenia to w ogóle mogę wstawić. O tak, i się potem nie pieprzyć już z tym. Mamy kościółek, mamy dużo rzeczy. No teraz brakuje nam tylko alkoholu do pełni szczęścia, no i w sumie zapewnienia ubrań. Myślę, że jeżeli uda nam się to zapewnić, to, to, to wtedy będę mógł powiedzieć, że dobra, okej, to już jest dobry moment gry, gdzie możemy go zakończyć. Ale jeszcze ten moment nie nastąpił, zatem na pewno domy kamienne powinniśmy tutaj plantować. Mhm. Kamienia mam, drewna mieć niekoniecznie, aczkolwiek dużo jest w ruchu teraz ze stockpile'ów, zatem jeszcze dajmy tylko... Może usuń surowce. Po prostu tu. I możesz po prostu tu usunąć. Ok, zaczyna się budowa, więc builderzy mogą wejść do gry. Będę potrzebował ilu tam? Chyba dwóch albo trzech, to zależy od wielkości. To już zaczynają budować, to dobrze. Niestety jest im zimno, więc oni szybciutko muszą uciekać i się ogrzewać. Nie, idziesz po coś do jedzenia, no właśnie. To jest pewien problem. No, zaczyna się dużo dzieci. Boję się, że zaraz nie wszystkie będą mogły iść do szkoły. Będę musiał to zweryfikować jeszcze. Niewykluczone, że będę musiał zrobić kolejną szkołę. Sprawdzimy. Okej, kolejny robotnik wszedł do gry, to dobrze, bardzo nawet dobrze. Laborerzy tutaj zasuwają. Patrzcie, jak lecą, jak burze. I teraz cała ta nasza plaga po prostu farmerów dwudziestu dwóch i sadowników e, może spokojnie sobie dawać radę z tym. Więc surowce lecą całkiem dziarsko, muszę przyznać. Dobra, builderzy już skończyli, macie od razu gotowość do budowania. Bardzo mnie to cieszy. Zarąbiście. Krowa. Yy. Tak, dwóch, widzę, do sześćdziesięciu sześciu. Krowa. dwadzieścia krówek może być. Powinny zaraz się przenosić. Wy pracujecie z kurczakami, no właśnie, dobra. Krówki już idą na miejsce i zaraz tu będą pracownicy. Oczywiście montujemy więcej domów. Dobra, zaraz nam się skończy nasz dobrobyt. Krówki już idą na miejsce. O, i mamy handlarza. Dobrze. Pokaż, co masz. Żelazo. Czy ja potrzebuję żelaza? Nie. Eee, ale co mogę u ciebie zamówić? O, właśnie. Eee, wełnę? No, będę musiał zmieniać ubrania, to bez sensu. U ciebie mogę zamówić... Masz kamień? Nie, to u ciebie nic nie chcę zamawiać. Dobra, to spadaj, papa, hejo. Elo? Uuu, dużo dzieciaków idzie już na ucznia. Dobra, i krówki zaczynają pracować, rolnik budowniczy, fajnie. Teraz tutaj, kolejne domy oczywiście montujemy w tym sektorze mapy. Tu wcisnę jeszcze jakieś domy? Tu mogę coś wcisnąć potencjalnie jeszcze, ewentualnie tu. Nie pamiętam, czy ja tu nie chciałem jakiegoś małej...
Aha, tu mogę czternaście na dwanaście wcisnąć. To niespecjalnie mnie to jara. Nie powiem. Kolejny dom. Pusty, o dziwo. No, hodowca tu mieszka. Kamieniarz i hodowcy tu widzę, że mieszkają. Rolnicy. Rolnicy, dobra, sprawdźmy odległości. Eee, limit, nie limity. Ktoś zmarł i ktoś zastąpił. A, limity produkcji są tutaj. Tego nie potrzebuję. Zmienić na buildera jednego. Mnie interesuje trasy. Tu, dobra. Blisko, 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 blisko. Wy, blisko, wy, blisko, blisko, blisko. Mm. Tu jest jedna jakaś niepoprawna droga. Cmentarz to raczej nie ma za dalekiej drogi. Te surowce. No wy kawałek macie. Tutaj nigdy nie mam domów, brakujących mam troszeczkę. Tu jest też blisko. Ty masz blisko. Wy też. Wy macie tu. Ty masz kawałek drogi, tu by się jeden dwor, domek przydał. Ty masz też blisko. Teraz tutaj sprawdźmy. No wy macie kawałek. Te leśne moje struktury, jeżeli już mają braki, no to tylko i wyłącznie one. O, o, o. Źle się dzieje w państwie duńskim, widzę. Dobrze. Sprawdźmy ilość domów do rodzin. czterdzieści jeden do trzystu trzech rodzin. No to tak, to dużo domów, to prawda. <clears throat> No dobrze. Ci już zapieprzają od samego początku. Sad, no dobra, to następny projekt budowlany. Kurde, surowców nie mam aż tylu. Trochę się cykam tego. No ale zróbmy to. Trudno, trzeba to sprawdzić. Tawerna. Ty robisz ze śliwek, ale ja tu jakby mam całą taką centralną część tu. Myślę, czy... Hmm. A tu wcisnę cię? O, patrzcie, jakie fajne miejsce na tawernę. Nadmorska od razu. Pasuje wszystko. Dobra. Tu będzie szła tawerna. Trochę drewna. To jest jedyny minus. Koczownicy. O, zajebiście. Ilu was? dwudziestu jeden. Spoko. Wchodzicie. Trzech jest bezdomnych jeszcze, ale powinniście mieć boarding house, halo. A, wy wszyscy poszliście do boarding house'u. Wow, dużo was. Dobra, zaraz wam przypiszemy pracę. Bo ich to mam spokojnie. Akurat do pracy mam... Rąk potrzebuję zawsze. Dwóch dostawców bym chciał. Mhm. Dwóch górników. Lekarz, diakon. Dobra, trzech zostaw i trzech zostaw. Na razie w ten sposób. O, o zepsułem pracę. Moment. Mm, zawody. To znaczy, że gdzie będziemy potrzebowali zaraz pracy jeszcze? Mhm. Myślę, czy nie wcisnąć tutaj jeszcze jednego domu kamiennego w takim razie.
Daj tym robotnikom jeszcze, jeżeli nie macie co robić, to usuń surowce stąd. O, w ten sposób. Dobrze. I w dużej mierze w ten sposób. Tym się zajmiecie na początek. Bardzo dużo was zamieszkało tu w boarding house'ie. To dziwne, bo powinniście się przenieść do domów. Mam trzydzieści dziewięć rodzin? Nie mam domów dla was. Aha, bo sam boarding house liczy się jako miejsce dla rodzin. Okej, dobra. Dorzućmy kilka w centrum miasta. Oj, tu nie wcisnę, szkoda. A tu? Myślę, czy z tej strony jeszcze mi się uda. Tu chciałem, myślałem jeszcze o stodole, ale dobra, na razie odpuśćmy. Spróbuję jeszcze z tej strony zrobić domy. Mhm, na razie tak. Mhm. Dobra, wiem, że to zabierze mi sporo surowców, ale, ale też będzie potrzebne dosyć. Może tak na razie drogę. Dobra, jeden pracownik tutaj. Okej. Czyli idzie zrobić dużo alkoholu z różnych rzeczy. Z wiśni, z brzoskwiń, z gruszek. Jest masa. E, sprawdźmy, jakich surowców mamy najwięcej. E, mogę cię przypiąć na chwilkę? Boję się trochę tego, ale dobrze. Patrzmy, czego mamy. Wiśni nie mamy. Dobra. Wiśnie sadzimy, śliwki, kasztany. Wiśnie, śliwki, kasztany, brzoskwinie. Wiśnie, śliwki, brzoskwinie. Czego mam najwięcej? Zasadziłem teraz brzoskwinie. Śliwki powinienem mieć. Śliwki. Mam. Okej, to alkohol idzie ze śliwek. Limit alkoholu. Dawaj tysiąc. Zapas kłód drewna jest niski. Spoko, wiem. Już nad tym pracuję, słuchajcie. To ci moi laborerzy widzę, że tutaj zasuwają z robotą. Krówki się jeszcze nie, roz, roz, nie rozwinęły. Trochę szkoda. Drewno o połowę zmniejszmy do tysiąc dwieście, żeby nie rąbali tyle tego drewna. Tylko niech drewno mi zacznie przychodzić. Leśniczych wrzuciłem po czterech. Mhm. Tak, wiem, że kłód drewna jest niski. Wiem. Wszystko wiem. Pracujemy nad tym. Po ilu mam sadowników? Po dwóch. Powinienem mieć po trzech. Jak skończycie robotę, to was przerzucimy. Tu już drewno dostarczają. Dobrze. Trzeba jeszcze im przed zimą na pewno zbudować domek. <clears throat> To nie ulega wątpliwości. Tutaj widzę, że czyszczą surowce. To też fajnie.
Łapserdaki moje. Zmniejsz jednego. Zwiększ tu do trzech. I na ten sad do trzech. I łącznie liczbę pracowników na zawód do dwudziestu czterech. Mhm. Krowiarzy dają radę. Okej, nie jest źle. A domy jakoś tam prędzej czy później powstawać będą. czterdzieści kamienia. U, z tym jest problem. Mhm. Ale się dzieci rodzi. Ja pieprzę. Nie, serio. Będę potrzebował za moment szkoły następnej. To jest usługi miejskie, szkoła. Będę musiał wcisnąć jeszcze gdzieś ją. Jeszcze nie wiem gdzie. Tu wcisnę drugą szkołę? Nie wcisnę, bo zrobiłem drogę. Ale to wtedy nie będę mieli stąd wyjścia. Ale mogę ją wcisnąć jakoś tu. Tu mogę też wcisnąć szkołę potencjalnie jeszcze jedną. Przecież jest kawałek drogi od wszystkiego. Mógłbym tutaj ją zabudować. Na przykład coś takiego. Chociaż to brzydko wygląda. Tu? Hmm, pomyśl, Ignacy. Gdybym się drogi pozbył, to i tak nie. Tu? Nie no, gdzieś trzeba przy centrum miasta ją zrobić. Kurde, będzie taka brzydka dziura tutaj. No nie ogarnę tego mądrze. Chyba tu zrobimy szkołę. No, zaraz nam nie będą drewna. Dobra, robisz ją tu. No, trzeba zrobić tę szkołę szybko. <laughs> Bo zaraz będę płakał przy tylu dzieciach. Coś się widzę, że dobrze powymieniali tymi domami, bo nagle już okazuje się, że nie mam bezdomnych. Z jakiejś przyczyny. Dobra, tutaj coś robią. Jak nie macie co robić, to ja wam mogę od razu usuń kamień dać. Stąd. Kamień mi się przyda zawsze, bo na razie go nie mam. O, gorzelnik zmarł. Może to działa jakoś, nie wiem. Wiśnie i śliwki. Dobra, wiśnie, śliwki, ruda marchewka. Oh yeah! Mamy alkohol. Więc mogą już zacząć pić go. No i płynie pan kupiec. Zobaczymy, jak to działa. Słuchajcie, no mamy kurde alkohol. Mamy w sumie wszystko. Mamy powyżej stu populacji. No nie, musimy jakieś cele wyznaczyć teraz. E, dajcie znać może, jak macie jakiś pomysł na jakieś cele, co powinniśmy zrobić. Bo w sumie w tym momencie mamy prosperującą nieźle osadę. Kurczaki, mamy kurczaki, nie? Mamy kurczaki. Ziomeczku, to ja chcę u ciebie zamówić owca przy każdej wizycie. O. A może tylko raz? Nawet mnie tylko raz, o. Mhm, dobrze. A teraz Corneli, au revoir. Dobra. Potrzebujemy potencjalnie zbudować jeszcze jedno pastwisko dla owiec. Nie wiem, czy ja tu wcisnę na przykład. Pokaż.
Aha, bo to jest ta pieprzona górka, w której nic nie wcisnę. Ale już tu następne mogę wcisnąć potencjalne pastwisko. Patrzcie, jak ładnie. dwadzieścia na dwadzieścia. I tu mogę zrobić nowe miejsce dla owieczek. Why not? O, i tu widzę kamień. Też głupio byłoby nie wykorzystać. Mhm. Dobrze. Dobra, tu już drewno jest przyniesione. Teraz kamienia mi tylko widzę, że brakuje. To napierdalać to robotnicy. Krówki jeszcze się nie rozmnożyły. Na razie tylko z kurczaków mamy jedzenie. Zielarnia ma full. To pięćset. No, zaraz będzie full dzieciaków do szkoły. Jeżeli nie zdążę zrobić tego cholerstwa. Okej, kolejny budowniczy teraz tu mieszkają. Z dzieciakami. Trójka dzieciaków już mają. Nieźle. Serio, zaraz mi taki będę miał boom populacji, że ło. Patrzcie, ile tu mieszka jeszcze ludzi w boarding house. Masakra, ogromna ilość. Drewno opałowe ledwo wyrabia już. Węgla pewnie zużywacie teraz na to, na opał. Tu już czyszczą. Przynajmniej się do czegoś przydajecie. Krówki się nie rozmnażają. Brzoskwinie i wiśnie powinny w tym sezonie mi wypalić. No i alkohol chyba schodzi nieźle. Tak mi się wydaje. O, śliweczki są jedzone. Jak ze śliwkami? No nieźle jest, nieźle. Brzoskwini ani wiśni nie wiem. Wiśni nie były, ale raz je tylko kupiłem. A brzoskwini jeszcze nawet ani razu nie zebraliśmy. dwadzieścia siedem grobów. Tutaj na razie kamień noszą. No kamieniarze nie dają rady jeszcze, ewidentnie. Okej. Mówisz, masz. Jak handlarze? No faktycznie, powiększył mi się chyba trochę zasięg, jak ich jest nagle więcej. Takie mam wrażenie, no. Że mądrzej to rozrzucane jest wszystko. Nawet teraz te domy... Nie, nie pokrywacie tych domów. A, to jest jeszcze rybacy mi teraz działają dużo lepiej. Niewykluczone, że naprawdę macie kawał drogi. O, jakiś kamień się został zebrany, widzę. Niewykluczone, że tutaj przez tych rębaczy, co im kazałem tutaj czyścić wszystko. Budowlańcy mają kawałek do biegania. Moja plaga tutaj jeszcze nie widzę, że nie wyczyściła niczego. Więc zaczekajmy z tym, póki co. U, dziewiętnastu uczniów. Uuu, blisko. Dobra, tu już noszą szczęście kamień. Tu jest zniesiony, tu jeszcze nie. Musimy szkołę zmontować szybko.
Zapas kamienia jest niski. No co ty, mordo? No nie, ten kamień niosł tu. Czy to żelazo jest? Nie byłem pewien. Ale tu biegał jeszcze z jakimiś surowcami. Uuu. Kończą nam się robole. Bo wrzuciliśmy ich sporo. O, kolejny zmarł. Eee... Nie, leśniczego nie chcę zmniejszyć. Dostawców? Mm, nie jestem pewien. Dobra, zmniejsz tego. Kamieniarza zmniejszymy jednego. Dobra, montuję już ten dom. No i pozostaje ten jeszcze do zniesienia kamień. Jest. Super. Teraz tylko robotnicy muszą to zrobić. Okej, wszedł nowy robotnik. Zostawmy go na razie na robotniku. Przynajmniej szkoła się trochę zwolniła. Dobra, okej, jakoś to działa. Jakoś to działa, słuchajcie. Ale naprawdę ci nomadzi nam tak zbustowali populację straszliwie. Teraz dużo pewnie osób jest nie... E, nawet jesteście ubrani. No teraz dużo osób doszło niewykształconych, nie? Ale już wszystkie dzieci tych nomadów będą wykształcone. Gorzej z jedzeniem zaczyna się dziać, bo spada. Aczkolwiek już wkrótce będzie rosło, bo tak, bo rozmnażają nam się krowy. E, niedługo do gry wejdą brzoskwinie i wejdą do gry wiśnie. E, wiśnie oczywiście... Nie, wiśnie nie przerabiamy, ze śliwek robię alkohol. Ale ich pojawienie się znacząco, znacząco nam jakby ułatwi, mam nadzieję przynajmniej taką, e, zbustowanie jedzenia. Tak samo przypomnę, że zwiększyliśmy też liczbę rybaków teraz, co powinno błyskawicznie przełożyć się na ilość posiadanych przez nas ryb, e, które gdzieś tam mamy. Daj jednego więcej tutaj budowlańca. Ile osób jeszcze w boarding house mieszka? Nikt. I o to mi chodziło. O to mi chodziło, żeby, żeby te dzieciaki nie siedziały w tym dziadostwie, bo on chyba dużo też wymaga do opalenia. Jak teraz wygląda sytuacja z rodzinami? Aha, boarding house może liczyć się za kilka domów, tak jakby, nie jestem pewien. To tutaj ten dom może nie był aż tak niezbędny. Dobra, no przychodzi lato, więc już ci wszyscy pracownicy muszą śmigać normalnie do roboty. Nie mają już tego luksusu. Kończą robić dom, więc zaraz też powinni wystartować tutaj. Nie pamiętam, co było w kolejności pierwsze. Oby co innego. O, na szczęście widzę, że się rozdzielili. Jeden tu, jeden tu, dobra. Uczeń i zielarz. Nie chcę, mówię, nie chcę przekroczyć tego limitu. Naprawdę nie chcę. Zależy mi na tym, żeby był on stosunkowo niski. No, o, patrzcie, widzicie? Jest już na styk. Teraz jakiś dzieciak nie będzie mógł zostać uczniem. To bardzo mi się nie podoba. Nie wiem, czy one się rozrzucą między szkołami. Sprawdzimy zaraz. Niech tu skończą tylko budowę tą cholerną. Obawiam się, że mogło tak się wydarzyć. Zobaczymy.
Coś to ten będzie tu siedział i w sumie nic nie robił. Rozel została uczniem. Możliwe, że ktoś, wiecie, wszedł faktycznie do dorosłości bez, bez odpowiedniego wyuczenia. Ale na to nic nie poradzę. Już jest dziewięć krówek, widzicie? Tu się małe króweczki nam pojawiają, patrzcie. O, cielaczki się cielą, dobrze. Fajnie. Krówki chyba tak, będą chyba później nam skóry też dawały, takie mam wrażenie. Zielarze dają radę. Drewniarze powinni zaraz się odbić, jak już dałem wam ich po ośmiu, no to powinniście już zacząć działać. Sady. Coś już uprawa jest, zobaczcie, no to niewykluczone. O, płodozmianu w tym roku nie zrobiłem, trudno. Zdarza się. Zdarza się i najlepszym, słuchajcie. Skóry tylko cały czas. Kings nazywa się mój jeden z dzieciaków. Niesamowita nazwa. No coś tu zbieracie raz na jakiś czas, widzę, że biegają ci robole. No, podmienili leśniczego. Czyli nasz Circle of Life się kręci. Tak, dwadzieścia trzy, widzicie? Błyskawicznie trzeba było tę szkołę zrobić. Dobrze, że jeszcze jej uporaliśmy się. I że te dzieciaki faktycznie, kurde, poszły do tych szkół. Teraz sprawdźmy ilość rodzin i domów. Na styk. Na styk, słuchajcie. Eee, tu już nie powciskam niczego. A tu wejdą dwa wtedy? Powinny wejść chyba dwa. To dawaj jeden. W sumie drugi. Może to nie będzie wyglądało tak ładnie, ale... A wciśnij tu dwa domy. No i droga oczywiście do końca. O, płynie pan kupiec. Ciekawe z czym? Zobaczymy. Zapas kół drewna jest niski. Uuu, bolesne. Na szczęście rębacze już nie będą tego robić teraz. E, I daj, usuń surowce. Stąd. Macie kawałek drogi do najbliższego stockpile'u, więc to też nie jest najprostsza rzecz na świecie. Z czym jesteś, mój drogi? Pokaż się. Bemus papam. A bemus papam, naprawdę. Dawaj mi wszystkie twoje owce. cztery i pół tysiąca. A, jak sprzedasz setę, to co się dzieje? trzy i pół brakuje. Tysiąc to jest mniej. Teraz przepłacam. Mm, siedemset pięćdziesiąt? Eee, źle liczę. sto jednostek. Dobra. Wymień, pożegnaj. Elo. I teraz tu. Jeden budowniczy mniej. Dwóch pracowników więcej. Owce. Go. Co jest z hodowcami? Halo. Dwóch powinno was być. Czemu jeden? Dwa. Dwa. A hodowców jest sześciu. Pewnie nieprzypisany jest jeszcze jeden, tak. Niewykształcony hodowca. Jeszcze się nie przypisał. Co? Brakuje mi śliwek?
Mm, brakuje śliwek. Wiśnie? Nie mamy. Ani brzoskwiń nie mamy. Ale napierdalają tego piwska, co? Dobra, dużo osób widzę, że weszło do dorosłości, to dobrze. Owieczki powinny gdzieś nam tu przemigrować zaraz. Gdzieś migrują. O, tu idą owiecki. Za moment pozbieramy wełny. Tu trzeba im stodołę chyba zrobić. No, przydałaby się stodoła. Tutaj. Żeby była w zasięgu. Nie rynek może. A może rynek? O, nie wejdzie. Kurde. Urwa mać. No dobra, niedobrze. Najbliższa stodoła jest wtedy tu. Kawałek drogi. Dobra, na razie i tak nic nie produkujecie, więc jak się dopiero będzie zbliżało, to dopiero wtedy wpuszczę stodołę. Wam. Żeby, żeby zacząć... Nie, wy możecie je strzyc od razu. Od razu wam trzeba tę stodołę zrobić. Tutaj. Zdecydowanie. Mhm. Ci mają, patrzcie, osiemdziesiąt siedem procent zapełnienia. Dziwne, że ta jest tak zapchana, a ta nie. Obydwie są w zasięgu. Ta nie jest zapchana w ogóle, ale ta ewidentnie. No dobra, zobaczymy. Owieczki już są. Pozbieramy wełny i dopiero wtedy przerzucimy się na wełniane ubrania. Nie jestem pewien, jak oni dokładnie to przekładają, ale, ale na spokojnie. Tutaj żelazo i kamień. Kamień też tu schodzi. Wiesz co, w sumie to w ogóle możesz dać. Usuń surowce, później tu. Okej. To wszystko jest do wycinki. Nie mamy co tu zrobić jeszcze, to bym myślał o stockpile'u tutaj jakimś potencjalnym jeszcze. Niewłaściwe? Żeby mieli trochę bliżej do noszenia. Bo tu jeszcze domów będę chciał nasrać, żeby moi farmerzy mieli mieszkanie blisko. Na razie mają kawałek drogi jednak do przejścia. Tutaj niby robią, oczywiście. Górnik i leśniczy tu mieszkają. Dziwo, górnik, no to znaczy, że już dalekie drogi mają. Ale dobra, to jest dobry moment, żebyśmy sobie na dzisiaj zakończyli, więc ja wam bardzo serdecznie dziękuję. Czekam na wszelakie pomysły, na cele, co dalej musimy zrobić, bo mamy w tym momencie praktycznie wszystko, zaraz będziemy mieli wełnę jeszcze, będziemy ready. E, ale to dajcie znać, dajcie znać. Ja byłem Ignacy, wy byliście wy, a to, moi drodzy, był Banished, a my widzimy się w przyszłych materiałach. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.